Witam Państwa na sesji Rady Miejskiej. Sesja jest zwołana w trybie nadzwyczajnym. Witam Pana Burmistrza, witam Panią Sekretarz, witam Panią Skarbnik, witam mieszkańca naszego na sesji, witam wszystkich radnych, witam Pani z Biura Organizacyjnego, które obsługują naszą sesję, witam Pana mecenasa, witam wszystkich. Jak już wspomniałem, sesja jest zwołana na wniosek burmistrza z proponowanym porządkiem obrad. Proszę Państwa, ja Państwu przedstawię porządek obrad. Dzisiaj mamy tak, w punkcie pierwszym otwarcie i stwierdzenie prawomocności obrad, w punkcie drugim rozpatrzenie projektów uchwał. 2.1 w sprawie zmiany uchwały budżetowej miasta Bukowno na 2022 rok numer 53/310/2021 Rady Miejskiej w Bukownie z dnia 28 grudnia 2021 roku. W punkcie 2.2 w sprawie określenia zakresu pomocy obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium tego państwa. W punkcie 2.3 zmieniającą uchwałę numer 43, dobrze mówię? Tak, przez 267 przez 2021 Rady Miejskiej w Bukownie z dnia 25 czerwca 2021 roku w sprawie określenia średniej ceny jednostek paliwa w gminie Bukowno na rok szkolny 2021-2022 i w punkcie trzecim zakończenie obrad. Czy wnioskodawca chce wnieść coś do porządku obrad? Bardzo proszę.
Szanowny Panie Przewodniczący, Państwo Radni, ja tutaj w imieniu Pana Burmistrza proszę o wprowadzenie do porządku obrad w punkcie 2.4 uchwały. Nie słuchać? Tak? W punkcie 2.4 porządku obrad wprowadzenie projektu uchwały w sprawie upoważnienia kierownika Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Bukownie do załatwiania indywidualnych spraw z zakresu administracji publicznej dotyczących świadczeń pieniężnych dla osób, które zapewniły zakwaterowanie i wyżywienie obywatelom Ukrainy. Projekt uchwały przygotowany został na podstawie też, w podstawie prawnej jest artykuł 13 ustęp 1 i 2 ustawy o pomocy obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym. Artykuł ten, proszę Państwa, to stanowi właśnie o tym, że każdemu podmiotowi, w szczególności osobie fizycznej prowadzącej gospodarstwo domowe, który zapewni zakwaterowanie i wyżywienie obywatelom, może być przyznane na jego wniosek świadczenie pieniężne. Burmistrz miasta Już zarządzeniem z 29 marca powierzył Miejskiemu Ośrodkowi Pomocy Społecznej w Bukownie realizację tego zadania. Również upoważnienie takie otrzymała pani kierownik Anna Feliksik w zakresie właśnie doprowadzenia tych postępowań w sprawach przyznawania osobom fizycznym prowadzącym gospodarstwo, którzy zapewnili zakwaterowanie i wyżywienie dla świadczenia pieniężnego. A 5 kwietnia także <clears throat> to zadanie już zostało właściwie przekazane i protokolarnie wnioski przekazane do Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, ale 5 kwietnia wojewoda małopolski przekazał burmistrzom, prezydentom informację, że jest niezbędne podjęcie uchwały Rady wskazującej, że rozpatrywanie wniosków i realizacja pomocy społecznej i realizacja świadczeń wynikających z artykułu 13 ustawy, o której wspomniałam, leży w gestii konkretnej jednostki. I tutaj to wymagana jest uchwała. Uchwała dotyczy właśnie upoważnienia pani kierownik Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej do prowadzenia tych spraw z zakresu indywidualnych spraw z zakresu administracji publicznej. Jest to zadanie zlecone gminie, zadanie zlecone właśnie z zakresu administracji rządowej. Bardzo proszę o wprowadzenie tej uchwały do porządku obrad.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, zanim będziemy głosować nad wprowadzeniem projektu uchwały do porządku obrad, sprawdzimy kworum. Proszę bardzo, wszyscy. No ale to się nie wie. Proszę Państwa, 14 osób jest obecnych, nieobecna jedna osoba, a także obrady dzisiaj są prawomocne sesji. Ja jeszcze zanim wprowadzimy tą uchwałę, zanim będziemy głosować nad wprowadzeniem tej uchwały, to ja przeczytam Państwu porządek obrad z wniosku, który otrzymałem. Natomiast Państwo dostali, zamienione zostały uchwały w porządku obrad, jaki my mamy. I jako punkt 2.1 będzie porządek uchwały w sprawie określenia zakresu pomocy obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium tego państwa. W punkcie 2.2 będzie w sprawie zmiany uchwały budżetowej miasta na 2022 rok. W punkcie 2.3 zmieniający uchwałę nr 43 Rady Miejskiej w Bukownie z dnia 21 czerwca 2021 w sprawie określenia średniej ceny jednostek paliwa w gminie Bukowno na szkolny 2021-2022. I teraz będziemy mieli w punkcie 2.4. Poddaję pod głosowanie, kto jest za przyjęciem, za wprowadzenie projektu uchwały do porządku obrad.
Pan Strój jeszcze nie zagłosował? Za 14, przeciw 0, wstrzymało się 0. Porządek obrad poszerzamy o punkt 2.4. Wspomniany projekt uchwały, którą przedstawiła pani sekretarz. Musimy sekundkę poczekać, żeby panie wprowadziły tutaj żeby nam się ukazało to w naszym porządku obrad.
Nie,
Jest w naszym porządku obrad, też na naszych urządzeniach pojawił się projekt uchwały. Proszę Państwa, przechodzimy do punktu drugiego porządku obrad. Mamy tutaj rozpatrzenie projektów uchwał. W punkcie 2.1 mamy projekt uchwały w sprawie określenia zakresu pomocy obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium tego państwa. Materiały dostali Państwo do domu, mogli się Państwo zapoznać. Komisje oczywiście nie obradowały nad tym. Kto z Państwa, otwieram dyskusję, czy ktoś z Państwa ma jakieś zapytania co do projektu? Nie widzę, proszę Państwa, zamykam dyskusję, przechodzimy do głosowania. Pani Grzanka, pan Rosaj, pan Strój. Dziękuję bardzo. Za 14, przeciw 0, wstrzymało się 0. Uchwała została podjęta. Proszę Państwa, przechodzimy do punktu 2.2 porządku obrad. Mamy tutaj projekt uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej miasta Bukowno na 2022 rok numer 53/310/2021 Rady Miejskiej w Bukownie z dnia 28 grudnia 2021 roku. Również Państwo otrzymali projekt do domu, mogli się Państwo zapoznać. Otwieram dyskusję nad projektem. Proszę bardzo. Pani skarbnik, udzielam głosu.
Dzień dobry, szanowny panie przewodniczący, szanowni państwo. No, sytuacja jest dynamiczna i w związku z kolejnymi wytycznymi, które dostałam wczoraj z Małopolskiego Urzędu Wojewódzkiego i z Regionalnej Izby Obrachunkowej, państwo chyba dostali tą zmienioną. Proszę o wprowadzenie autopoprawki do uchwały budżetowej. Tam się zmieniły kwoty. Wcześniejsze wytyczne polegały na tym, że do Funduszu Pomocy mieliśmy przyjąć do planu budżetowego kwoty według zapotrzebowania, które składa gmina. Wczoraj otrzymałam informację, że do Funduszu Pomocy mamy wprowadzić kwoty, zgodnie z którymi otrzymaliśmy środki z Urzędu Wojewódzkiego na rachunek bankowy.
I jeżeli będziemy dostawać te środki już po podjętej uchwale budżetowej, burmistrz tak samo w tej uchwale budżetowej naszej ma zgodnie z artykułem 111 ustawy o uchodźcach został upoważniony, jeżeli Państwo podejmą taką uchwałę, do dokonywania zmian w planie dochodów i wydatków zarządzeniem, czyli nie będzie trzeba zwoływać kolejnych sesji. Nie wiem, może ja powiem, na czym polegają zmiany w uchwale budżetowej.
No bardzo prosimy.
W planie dochodów budżetu, w paragrafie pierwszym, w planie dochodów budżetu miasta Bukowno na 2022 rok, punkt pierwszy, zwiększa się dochody na łączną kwotę. I tutaj zmiana kwoty 35 605 zł, dochody bieżące o kwotę 35 605 zł. W punkcie trzecim, w planie wydatków budżetu miasta na 2022 rok zwiększa się wydatki na łączną kwotę 95 605 zł. Podpunkt A, punkt czwarty, podpunkt A, zwiększenie wydatków bieżących o kwotę 35 605 zł. Podpunkt 1, wydatki bieżące jednostek budżetowych o kwotę 433 zł. Z tego wydatki związane z realizacją zadań statutowych jednostek budżetowych o kwotę 433 zł. Podpunkt trzeci, wydatki na świadczenia na rzecz osób fizycznych o kwotę 35 172 zł. Oraz w paragrafie 9 uchwały budżetowej, paragraf 9 uchwały budżetowej otrzymałby brzmienie. W paragrafie 10 uchwały budżetowej miasta Bukowno na 2022 rok dodaje się ustęp trzeci w brzmieniu. W celu realizacji zadań związanych z pomocą obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium tego państwa upoważnia się burmistrza miasta Bukowno do dokonania zmian w planie dochodów i wydatków budżetu miasta Bukowno, w tym dokonywania przeniesień wydatków między działami klasyfikacji budżetowej, podpunkt B, dokonywania zmian w planie wydatków budżetu miasta Bukowno związanych z prowadzeniem nowych inwestycji lub zakupów inwestycyjnych, o ile zmiana ta nie pogorszy wyniku budżetu miasta Bukowno. Dziękuję bardzo. W związku z powyższym też odpowiednie zmiany dotyczą załączników numer 1, 2 i 8, tam gdzieś załącznik dotyczący Funduszu Pomocy.
Dziękuję bardzo, proszę Państwa, ale najpierw musimy przegłosować poprawki, jakie tutaj pani skarbnik proponuje do projektu uchwały. Przystępujemy do głosowania.
Na dole głosowanie sobie gdzieś na dole głosowanie.
Pan Dolezy i pani Grzanka.
Internet szalony.
Pan Dolezy.
Myśli.
Za 14, przeciw 0, wstrzymało się 0. Poprawki zostały naniesione. Czy panie są już? Zaraz nam się ukażą u nas.
Wyrzucam internet. Chyba już. Zmiana budżetu. Mhm.
Mhm.
Już jest. Chcesz odczytywać?
Mamy już projekt gotowy. Proszę Państwa, otwieram dyskusję nad projektem. Czy ktoś z Państwa chce zabrać głos w sprawie projektu? Myśmy dokumenty dostali do domu, to mogliśmy się zapoznać. Nie widzę, zamykam dyskusję. Proszę Państwa, przechodzimy do głosowania. Pani Grzanka i Pani Cygańska. Pani Grzanka. Za 14, przeciw 0, wstrzymało się 0. Uchwała została podjęta. Proszę Państwa, przechodzimy do punktu 2.3 porządku obrad. Mamy tutaj projekt uchwały zmieniającą uchwałę nr 43 przez 267 przez 2021 Rady Miejskiej w Bukownie z dnia 25 czerwca 2021 roku w sprawie określenia średniej ceny jednostek paliwa w gminie Bukowno na rok szkolny 2021-2022. Uzasadnienie, proszę Państwa, przeczytam Państwu do uchwały uzasadnienie. Zgodnie z obowiązującymi przepisami prawa obowiązkiem gminy jest zorganizowanie niepełnosprawnym dzieciom bezpłatnego transportu i opieki w czasie przewozu we własnym zakresie albo poprzez zwrot rodzicom kosztów przewozu dzieci, młodzieży i uczniów oraz rodziców. Na podstawie artykułu 39a ust. 2 ustawy z dnia 14 grudnia 2016 roku Prawo oświatowe zwrot kosztów jednorazowego przewozu będzie następował w wysokości określonej według wzoru wskazanego w tym przepisie z uwzględnieniem liczby kilometrów przewozu drogami publicznymi z miejsca zamieszkania do przedszkola, do oddziału przedszkolnego w szkole podstawowej innej formy wychowania przedszkolnego, ośrodka
Rewalidacyjna.
rewalidacyjno-wychowawczego, szkoły podstawowej albo szkoły ponadpodstawowej, a także przewozu rodzica z tego miejsca do miejsca zamieszkania lub miejsca pracy i z powrotem, liczby kilometrów przewozu drogami publicznymi z miejsca zamieszkania rodzica do miejsca pracy i z powrotem, jeśli nie wykonywałby przewozu. Średniej ceny jednostki paliwa w danej gminie właściwego dla danego pojazdu, średniego zużycia paliwa w jednostkach na 100 km dla danego pojazdu według danych producenta pojazdu.
Zgodnie z artykułem 39 ust. 3 ustawy z dnia 14 grudnia 2016 roku Prawo oświatowe średnią cenę jednostki paliwa w gminie określa na każdy rok szkolny Rada Gminy w drodze uchwały, uwzględniając ceny jednostki paliwa w gminie. Jednak w związku z obecnymi znacznymi podwyżkami cen paliwa wzrost kosztów dowozu jest nieadekwatny do faktycznych kosztów dowozu ponoszonych przez rodziców, gdyż średnia cena jednostek paliwa w gminie Bukowno na rok szkolny 2021-2022 była ustalana w czerwcu 2021 roku. Mając na uwadze powyższe, zasadne jest podjęcie uchwały zmieniającej dotychczasową uchwałę w sprawie określenia średniej ceny jednostki paliwa w gminie Bukowno na rok szkolny 2021-2022. W gminie Bukowno zlokalizowane są dwie stacje paliw, stacja paliw Intermarché i Tank Petro. W wyniku konsultacji przeprowadzonych w dniu 29 marca 2022 roku i uzyskanych informacji wyliczono średnie ceny jednostki paliwa w gminie Bukowno. I tak średnia cena benzyny bezołowiowej to jest 6,78 zł, średnia cena oleju napędowego 7,69 zł i średnia cena autogazu 3,73 zł. Proszę Państwa, otwieram dyskusję nad projektem. Czy ktoś z Państwa chce zabrać głos w sprawie projektu? Nie widzę, zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania. Za 14, przeciw 0, wstrzymało się 0. Dziękuję bardzo. Uchwała została podjęta. Proszę Państwa, przechodzimy do punktu 2.4 porządku obrad. Mamy tutaj projekt uchwały w sprawie upoważnienia kierownika Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Bukownie do załatwienia indywidualnych spraw z zakresu administracji publicznej dotyczących świadczeń pieniężnych dla osób, które zapewniły zakwaterowanie i wyżywienie obywatelom Ukrainy. Projekt uchwały omówiła nam pani sekretarz, proszę Państwa, więc otwieram dyskusję nad projektem uchwały. Czy ktoś z Państwa chce zabrać głos w sprawie projektu? Nie widzę, zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania. Pan Strój.
Jest. Dziękuję bardzo. Za 14, przeciw 0, wstrzymało się 0. Uchwała została podjęta. Proszę Państwa, zanim zakończę obrady dzisiejszej sesji, w związku z tym, że zbliżają się święta, życzę Państwu na święta dużo, dużo zdrowia. Zdrowia przede wszystkim rodzinnych, świątecznych, bardzo takich przyjaznych świąt, bo wiemy, jaka jest sytuacja na świecie, także tego Państwu życzę, Państwu tutaj radnym i Państwu, którzy nas oglądają, wszystkim mieszkańcom Bukowna, także zdrowych, pogodnych świąt, smacznego jajka, jak na te święta się życzy, no i mokrego dyngusu. Myślę, że pogoda dopisze, to w poniedziałek <laughs> będzie się można polewać, żeby tradycji dochować. Także ja miałbym tyle. Pan burmistrz, proszę.
Bardzo dziękuję. Panie Przewodniczący, również dołączamy się do życzeń i chciałem serdecznie podziękować wszystkim Państwu radnym za przybycie i za zorganizowanie dzisiejszej sesji, która była nadzwyczajna, ale dotyczyła również spraw nadzwyczajnych. Także serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo, proszę Państwa. Wobec wyczerpania porządku obrad zamykam obrady sesji Rady Miejskiej w Bukownie. Dziękuję Państwu za uwagę.